Mają po kilka lat i marzą o wielkiej sławie. Do szczęścia potrzebna im piłka oraz kawałek murawy. Wierzą, że dzięki ciężkiej pracy i systematycznym treningom zostaną gwiazdami futbolu. Dzieci i młodzież roczniki 2007-2010 wzięły udział w akcji rekrutacyjno-selekcyjnej do Mobilnej Akademii Młodych Orłów. 25 września na stadionie sportowym w Libiążu trenerzy z Polskiego Związku Piłki Nożnej dali im szansę podczas Dnia Talentu. Dla młodych piłkarzy zaczął się rok intensywnych treningów. Co ważne, spotkania z profesjonalistami są bezpłatne. Patronat nad Dniem Talentu objął starosta chrzanowski.
Bo chcemy się dostać do drużyny małopolskiej i chcemy łącznie grać.
Lubię piłkę nożną. Trenuję na podwórku, mam tam bramkę.
No szkoda czasu na komputer, bardziej warto być takim w ruchu bardziej.
Mobilna Akademia Młodych Orłów powstała 2 lata temu, to inicjatywa Polskiego Związku Piłki Nożnej, aby nowoczesnym, dodatkowym nowoczesnym treningiem i bardzo dobrą selekcją wyłuskiwać największe talenty, pokazywać, jak należy współcześnie trenować i dodatkowo jeszcze edukować lokalnych trenerów, właśnie przekazywać im tą nowoczesną myśl szkoleniową.
Staramy się ten talent odnaleźć tutaj w powiecie chrzanowskim. W tamtym roku działaliśmy tak samo na terenie powiatu chrzanowskiego. Zdecydowanie jest to powiat, w którym występują zawodnicy o dużych predyspozycjach piłkarskich. Stąd też kolejna nasza wizyta, kolejny nabór do grup selekcyjnych Mobilnej Akademii Młodych Orłów. I liczymy na to, że tak samo w tym roku znajdziemy te perełki piłkarskie. To wystarczy zobaczyć gołym okiem, jak staramy się ich nie tylko wdrażać w dziedzinę piłkarstwa, ale przede wszystkim przygotować do życia. My staramy się nie tylko kształcić młodych piłkarzy, ale tak samo kształcić ich mentalność, wychowywać poprzez sport. Chcielibyśmy, żeby tak było. Oczywiście w dzisiejszych czasach jest to trudne, ale wierzymy w to, że wychowanie przez sport jest najlepszą motywacją dla młodego zawodnika. Dlatego te treningi raz w tygodniu będziemy prowadzić i wspomagać trenerów lokalnych.